Proszę Państwa, piątek, piąteczek, piątunio, czyli 13 dzień czerwca 2025 roku i rydwan. Co to oznacza? Otóż, proszę Państwa, ruszmy się. Tarot mówi tak, podejmijmy wszystkie, nawet niepopularne decyzje. Podejmijmy wszystkie kroki, których realizację do tej pory odkładaliśmy ad calendas graecas. Uważaliśmy, że to jeszcze nie czas. Teraz jest czas. Teraz jest czas na zmiany, teraz jest czas na poznawanie nowych ludzi, teraz jest czas na podejmowanie decyzji dotyczących zdrowia, mieszkania i miłości, bo przy piątku, jak ktoś jest samotny, to zazwyczaj, jeżeli jest to 13, a mamy dzisiaj 13 czerwca, piątek, to przed nami jest ogromna szansa na to, że z osób samotnymi staniemy się osobami z kimś bliskim u boku, bo wbrew pozorom 13 w piątek dzieją się tylko same dobre rzeczy. A my się polecamy. dobrawróżba.pl.